Zaczęła się w piątek meczem dwóch Vitorii na Stadiu do Bonfim. Vitoria Setúbal, piętnaste miejsce w tabeli kontra e, imienniczka z Guimarães. Vitoria Guimarães przed tym meczem na miejscu dziesiątym. To Manuel Cajuda, szkoleniowiec Vitorii Guimarães. W kadrze gospodarzy po raz pierwszy znalazł się w kadrze meczowej Paweł Kieszek, wypożyczony ze Sportingu Braga, ale zajął tylko miejsce na ławce rezerwowych, a jego nowi koledzy zaczęli ten mecz bardzo dobrze. To dziesiąta minuta, André Marquez, obrońca, wychowanek Sportingu Lizbona, daje prowadzenie graczom Vitorii Setúbal. A więc początek obiecujący dla gospodarzy. Wracając do Pawła Kieszka, no na razie musiał uznać wyższość Serba Nikoli Milojewicza, ale być może już niedługo byłego gracza Polonii Warszawa zobaczymy wreszcie w bramce Vitorii Setúbal. Tymczasem bardzo szybko nastąpiła odpowiedź gości z Guimarães, trzynasta minuta. Brazylijski napastnik Marquinhos, pierwszy jego gol w tym sezonie w Liga Sagres. No i Vitoria Guimarães bardzo szybko, bo po trzech minutach doprowadza do wyrównania. Vitoria Guimarães, rewelacja poprzedniego sezonu, który jako Beniaminek skończyli na trzecim miejscu. No, w tych rozgrywkach jest już znacznie gorzej. Tutaj prosty błąd gości przy wyprowadzaniu piłki. No i tylko poprzeczka ratuje w tej sytuacji Serginho. Tymczasem trzydziesta czwarta minuta, nieudana pułapka offside'owa. No i zaczyna się w tym spotkaniu, proszę Państwa, Nuno Assis Show. To gol numer dwa w tym sezonie Nuno Assisa, a pierwszy w tym spotkaniu. Widzimy nieudana pułapka offside'owa i zawodnik sprowadzony z Benfiki Lizbona, który wrócił do Guimarães, daje Vitorii prowadzenie. Ale gole padały bardzo szybko w tym spotkaniu. Tylko minutę cieszyli się goście z prowadzenia i Ricardo Chaves, doświadczony trzydziestojednoletni pomocnik, były gracz Bragi, doprowadza do wyrównania. Do przerwy więc dwa do dwóch, no i średnio zadowolony Manuel Cajuda. Ale po przerwie trener Vitorii Guimarães miał już naprawdę dużo powodów do radości. To atak jego zespołu. osiemdziesiąta druga minuta, nie ma spalonego i drugie w tym, w tym spotkaniu trafienie Nuno Assisa. Filigranowy, mierzący zaledwie sto sześćdziesiąt osiem centymetrów, Wzrostu napastnik Vitorii Guimarães, pomocnik Vitorii Guimarães, nie ma mowy w tej sytuacji o spalonym. Bardzo ładna asysta Marquinhos. I osiem minut przed końcem Vitoria Guimarães prowadziła trzy do dwóch. Gospodarze zaatakowali, próbowali odrobić straty, ale nadziali się na kontrę. Sam na sam znalazł się Nuno Assis i kapitalnie, technicznie ponad interweniującym Milojewiczem. Znów nie ma mowy o spalonym. Z własnej połowy wybiegał Nuno Assis i ustalił wynik tego spotkania na cztery do dwóch. Wcześniej w piętnastu kolejkach zdobył ten zawodnik tylko jedną bramkę, a tutaj w jednym meczu.